Siemanko. Słuchajcie, jem sobie daktylki. Właśnie skończyłem jeść daktylki. Jestem w takim pięknym miejscu i nagrywam dla was dzisiaj bloga duchowego. Czym jest blog duchowy? No i ten blog duchowy, tak go nazwałem sobie, ponieważ z faktu, który wynika, iż wszystko jest energią. Wszystko jest energią, wszystko jest uduchowione, wszystko nie jest materialne, fizyczne, nawet kamień wibruje. I dlatego ten blog też jest duchowy. I wszystko, o czym będę mówił, to o właśnie duchowości, czyli o rzeczywistości. Ale w sumie na dobrą sprawę wszystko jest duchowe. Z tym, że tu taka jest różnica, że różnica zachodzi, kiedy stajemy się świadomi tego, że wszystko jest duchowe. I wtedy to takie się staje, bo jeżeli ktoś myśli, że świat nie jest energią, tylko jest taki fizyczny i nie zdaje sobie sprawy z tego, że wszystko jest myślą, że stwarza wszystko samemu, że nasze myśli w ogóle kształtują naszą rzeczywistość i że to wszystko jest stworzone przez nas, to wtedy dla niego to też jest prawda. I wtedy ta jego rzeczywistość jest fizyczna, jest ciężka, jest gęsta. A jeżeli ktoś jest świadom tego, że wszystko jest płynne, że wszystko jest lekkie, że wszystko jest energią, światłem, że wszystko jest myślą, to wtedy to też jest prawda i to życie takie się staje. I to jest niesamowite, bo <clears throat> ogólnie to pokazuje te podejście takie do życia, że, e, że wszystko jest taką iluzją wykreowaną przez, piękną iluzją wykreowaną właśnie przez nasz umysł, przez naszą świadomość. To dochodzi się do tego oczywiście poprzez doświadczenia, które często są nazywane doświadczeniami mistycznymi lub po prostu yy, luzem yy, i przepływem energii w ciele, bo jeżeli ktoś jest wesoły, luźny i po prostu się nie przejmuje, to płynie z życiem i wszystko się układa i wtedy też pojawia mu się coraz więcej zrozumienia. I No. <laughs> I to jest niesamowite, że im więcej doświadczymy różnego rodzaju właśnie doświadczeń, tym bardziej mamy kontrolę nad naszym życiem i mamy wybór, bo więcej znamy. A jak więcej poznamy, to mamy większe pole do manewru. Ja to porównuję zawsze do takiego pójścia na plac zabaw. Że ziemia tutaj to jest plac zabaw. I im więcej mamy doświadczenia życiowego, im więcej potrafimy, im więcej znamy, im więcej przeżyliśmy, tym mamy większą, jakby większą odkrytą mapę. Tak jakbyśmy, wyobraźcie sobie, grali w G T A, tam czasami mapa była zamknięta, że nie można było gdzieś pójść. To tak samo jest w życiu. Tylko że ta mapa jest wewnątrz nas i im więcej poznamy, im bardziej się otworzymy na bardziej nieograniczoną prawdę i im bardziej będziemy żyć tą prawdą, tym nasze życie będzie coraz bardziej nieograniczone. Aż dojdzie do stopnia, że w ogóle nie będziemy ograniczeni materią, czasem, przestrzenią, bo to wszystko jest wykreowane przez nasz umysł, każde ograniczenie. <clears throat> I te podejście z jednej strony nas popycha do tego, żeby <laughs> odkrywać inne wszechświaty i czasami myślami można odlecieć w ogóle poza materię i poza te życie w tym ego, w tym ciele, które jest tutaj. I to jest spoko, ale oczywiście czasami można za bardzo myśleć o tym życiu poza życiem tutaj. No i wtedy oczywiście tracimy tą swoją moc i zaczynamy doświadczać mm, życia tutaj, <laughs> że tej gęstości bardziej na swojej skórze. A to tylko dlatego, że mamy tutaj coś do załatwienia, coś do nauczenia się jeszcze, zanim na przykład będziemy sobie podróżować w czasie, czy będziemy sobie mm, podróżować po innych planetach, światach. Wow! Złapałem zadyszkę. Zobaczcie, jak to jest piękne. No i właśnie jesteśmy tu też po to w tej materii, żeby doświadczać właśnie piękna tego, które sami stworzyliśmy. Kwiatów, które rosną i w ogóle miłości.
No a jak wszystkiego tu doświadczymy, o, o, to pójdziemy dalej. No i dalej, bo to są miejsca, w których do miejsc, w których ta gęstość jest mniejsza. I to się manifestuje właśnie w naszej mocy też, bo tutaj jak coś stwarzamy myślą, myślimy o czymś, na przykład chcemy mieć, nie wiem, mm, jakiś samochód na przykład, to zanim go zdobędziemy, to będziemy na niego pracować, czy coś w tym stylu i takie tam. Albo jakiś budynek wybudować, albo spotkać jakąś osobę, albo zobaczyć jakieś miejsce, albo doświadczyć na przykład, mm, no nie wiem, masażu, albo doświadczyć yy, upicia się alkoholem, whatever. To zanim to doświadczymy, często potrzebujemy mm, jakiegoś czasu. Oczywiście to, jaki czas doświadczymy, jaki czas zajmie nam poczekać na daną rzecz, której chcemy doświadczyć, to zależy oczywiście od naszego wewnętrznego poziomu yy, poznania rzeczywistości. Albo, a czy tak, to od tego zależy. No i, ale zazwyczaj to trwa dosyć, no nie, nie powiem, że długo, no bo to jest pojęcie względne, ale załóżmy, że dwa tygodnie, trzy tygodnie, czasami miesiąc, czasami parę lat. No a są miejsca, w których jest ta gęstość bardziej, czy to wszystko jest jedno to samo miejsce. No ale inaczej, jak zmienimy swoją gęstość, swoją świadomość, swoje wibracje, będziemy wibrować mm, nie gęściej, tylko rzadziej, <laughs> czyli będziemy bardziej na wyższych wibracjach, to wtedy nasze pragnienia stają się o tak. Ja byłem w takim, znaczy nie miejscu, tylko w takim stanie, gdzie myślałem o czymś i to się tak pojawiało. Po prostu momentalnie. Na przykład wyobraźcie sobie, że myślicie sobie o, no nie wiem, pięknej dziewczynie i ona się pojawia od razu przed wami. I następnie myślicie sobie o tym, żeby, nie wiem, było dookoła pełno kwiatów i drzew i one się pojawiają od razu. I to wszystko się dzieje tutaj na ziemi, to samo. Tylko tutaj ta gęstość jest yy, i tak gęsta, że mm, doświadczamy wszystkiego bardziej. Właśnie mógłbym poczuć i widzieć bardziej. Ale przez to często jesteśmy niecierpliwi i przez to brak niecierpliwości przestajemy na przykład wierzyć w swoją moc i oddajemy tą swoją moc tworzenia, przyciągania tego, czego chcemy i tańczenia z życiem i oddajemy to właśnie swoją moc poprzez brak cierpliwości. I pojawia się zwątpienie, potem e, z czasem może się pojawić nawet strach.
I zapominamy, kim jesteśmy. Zapominamy, że jesteśmy bogami, którzy tworzą cokolwiek zechcą. Każdy z nas jest Bogiem. No ale właśnie poprzez doświadczenia w tej materii tutaj o tym zapomnieliśmy. <clears throat> No i co, no to jest oczywiście, mm, ktoś by mógł powiedzieć, ojojoj, jest to bardzo smutne i w ogóle się <laughs> załamać, że kurczę, stracił moc <laughs> Boga i, i takie tam, ale to jest właśnie piękne, bo po to tutaj weszliśmy do tej materii, żeby poznać stworzenie, wszystko jak najbardziej się da, z każdej strony. Żeby doświadczyć dualności dobra i zła, żeby doświadczyć cierpienia i przyjemności. I jak to wszystko poznamy, to wtedy, jak już wcześniej powiedziałem, nasza mapa gry się powiększa i nasze możliwości też się powiększają i stajemy się coraz bardziej nieograniczeni. No i oczywiście to fajnie jest wszystko połączone, bo to, co ja o tym, to, o czym ja teraz mówię tutaj, może się wydawać takie bajkowe i ktoś by mógł pomyśleć, że, że to wszystko jest, nie wiem, jakąś religią, wiarą czy coś w tym stylu, ale dlatego ja tutaj nie chcę, żeby ktoś wierzył w coś takiego, co ja mówię tutaj, nic z tych rzeczy, bo ja po prostu mówię o swoich doświadczeniach, które ja doświadczyłem, czy to właśnie poprzez medytację, czy poprzez sport, czy poprzez mm, medycynę naturalną, poprzez po prostu wyższe stany świadomości, których się doświadcza w życiu i poprzez połączenie kropek, poprzez połączenie kropek na tych niższych poziomach świadomości, na tych wyższych, na takich wydarzeniach, na takich, z takimi ludźmi, z takimi, z takimi, robiąc to, robiąc tamto, robiąc tamto, będąc tym, będąc tym, będąc tym, na przestrzeni lat, albo miliona lat w sumie, to łączy się te wszystkie kropki i wychodzi nam po prostu z tego wszystkiego prosta prawda i zrozumienie. I człowiek po prostu wtedy zaczyna rozumieć, kim jest i co może zrobić, i widzi ten ogromny potencjał i, i kurczę, i pojawia się taka pasja do życia, do kreacji. Bo jakby całe życie staje się procesem twórczym. I więcej rozumiemy, tym fajnie się żyje po prostu.
No i to wszystko właśnie się odnosi do wibracji. Jeżeli zrozumiemy, mm, zrozumiemy, będziemy patrzeć na życie poprzez wibracje, to będzie nam prościej wszystko zrozumieć. Na przykład rzeczy, które takie jak lęk, jak ból, jak smutek, jak wstyd, jak duma, to są rzeczy niskowibracyjne. I wysokowibracyjne to mamy miłość, otwartość, <clears throat> radość. No i oczywiście tu mamy te takie niskie wibracje, wysokie wibracje. Do tego dochodzi zdrowie, do tego dochodzi życie, wzrost i śmierć. I widzimy, że to wszystko jest połączone. Niskie wibracje są połączone ze śmiercią, wysokie ze wzrostem. I potem widzimy to w jedzeniu. Mamy jedzenie wysokowibracyjne, jedzenie niso-, niskowibracyjne, na przykład mięso albo na przykład przetworzony cukier, słodycze. To wszystko jest na niskich wibracjach. Jeżeli będziemy obserwować siebie podczas codziennego życia i będziemy uważni, to zobaczymy, że sięgając po takie produkty właśnie niskowibracyjne, sami następnie wpadamy w te niskowibracyjne emocje strachu, lęku, niepokoju. Przebywając w e, niskowibracyjnym środowisku, w miastach, wśród ludzi, którzy też nisko wibrują, żyją w strachu, to my również się tym stajemy, bo energia jest płynna, energia przechodzi, energia się łączy. I to, jaką energię będziemy do siebie dawać, to, z jaką energią będziemy przebywać dookoła, to taką energią w końcu będziemy się stawać. I są energie wysokowibracyjne, jak na przykład jakieś zioła lecznicze, jak na przykład mm, grzybki lecznicze, jak na przykład owoce, warzywa. I też jak będziemy uważni, będziemy tylko sięgać po te wysokowibracyjne rzeczy, to też będziemy <laughs> widzieć niesamowitą zmianę w tym, kim jesteśmy, bo jesteśmy tym, co jemy, jesteśmy tym, z kim przebywamy, jesteśmy tym, gdzie jesteśmy. Wszystko jest energią. Tak jak na początku wspomniałem. A sobie wyobraźcie, że energia, jak tu wszędzie jest energia, ja jestem energią, to wszystko się łączy. To jest taki ocean w ogóle wibracji, które się nas się mielą ze sobą, mielą, mielą, mielą. I naszym tutaj zadaniem jest, znaczy zadaniem, <laughs> tutaj nie mamy żadnego zadania, możemy robić co chcemy i to jest piękne, ale fajnie jest właśnie, no wystarczy w sumie to zrozumieć, bo jak to zrozumiemy, to naturalne, że będziemy chcieli doświadczać tych wyższych wibracji, miłości, radości, wolności, braku ograniczeń. No i oczywiście czasami będziemy wchodzić na te wyższe wibracje Ale będziemy czuć, mm, że coś nas blokuje. Takie napięcie w sobie, nie? I wtedy na przykład będziemy chcieli wrócić do tych niskich wibracji, które znamy, które są nam znane. No i często właśnie taka ulga będzie wtedy poprzez sięgnięcie przez słodycz i w ogóle, bo żeby czasami przeskoczyć na wyższy level swojego jestestwa, tego kim jesteśmy, to musimy, że tak powiem, pobyć w takim trochę nieznanym niekomforcie i być cierpliwym. I czasami te przejścia, te breakthrough właśnie, kiedy mamy przejście z jakiegoś stanu świadomości w wyższy stan świadomości, to są, że tak powiem, ciężkie mm, doświadczenia. Oczywiście dopóki nie przyjdziemy na tą, jakby powiem, drugą stronę, na wyższy level, bo wtedy jest uff, wszystko jest wow, niesamowicie piękniejsze, cudowniejsze, łatwe, wszystko się wydaje proste i widzimy, że te całe napięcie, które było spowodowane tym przejściem na najwyższy, na wyższy level, było spowodowane tylko jedynie przez nas samych, że kurczowo się trzymaliśmy jakiegoś ograniczenia z niższej wibracji, że kurczowo na przykład mieliśmy jakieś mm, schematy myślowe, z którymi się identyfikowaliśmy i których nie chcieliśmy od siebie odrzucić, że kurczowo się trzymaliśmy tego, kim jesteśmy i nie pozwalaliśmy sobie na po prostu o, wzrost. <laughs> No i oczywiście tutaj, żeby podnosić swoje wibracje, to taką jedną, jakbym miał wybrać najważniejszą rzecz, to jest po prostu odpuścić. Odpuścić wszystko i po prostu być. <laughs> Cudowny dzisiaj jest dzień i w takich miejscach będziecie wzrastać energetycznie. Bo tu jest przepływ tej energii, tutaj jest wolność i będąc w takiej przestrzeni jak ta, w naszej głowie od razu pojawia się przestrzeń i w naszym sercu. I będąc w bloku jest brak tej przestrzeni, wtedy się dusimy.
Wow. Słuchajcie, będę kończył i na koniec chcę wam przesłać właśnie takiej dużo pozytywnej energii, żebyście tą pozytywną energią się stawali. Bo jak wy się staniecie pozytywną energią, na przykład dzięki mojej energii, to dzięki potem waszej energii ktoś inny stanie się pozytywną energią i dzięki jego energii ktoś inny stanie się pozytywną energią. I tak będziemy się zarażać pozytywną energią jeden drugiego nawzajem i tak stworzymy nowy, wspaniały świat, który będzie dużo wyżej wibracyjnie istniał niż ten, który znamy teraz. Ten, w którym główną wibracją to strach, a w tym nowym świecie główną wibracją jest miłość. I zapraszam was do tego, żeby być miłością, żeby się dzielić miłością i żeby stwarzać to, co chcecie. A wszyscy chcą miłości. No dobra, więc wspaniałego dnia wam życzę. Przesyłam dużo pozytywnej energii. Subskrybujcie ten kanał, dawajcie mi łapki, łapki, łapki w górę i pozdrawiam serdecznie. Peace.